Tak, nazywam się Roman Trávniček, jestem z Czech, nic się nie bójcie, będę mówił po polsku. Chyba mi zrozumicie. Nawet, nawet mi chyba dobrze idzie, bo kolega mi ostatnio mówi: Roman, jak ty mówisz tak dobrze po polsku, to ci się wydaje czeski taki śmieszny? Więc nie. Ale żebyście zrozumieli, to działa w dwie strony. Jakby nam polski też się wydaje śmieszny, albo nie zrozumie. Samochód, samochód. Czy to naprawdę samo chodzi? Albo samo jeździ? Jakby ja wiem, na polskich drogach czasami to tak wygląda, ale tak samo samolot to nie jest dron. To nie lata samo, ale, ale samogwałt? Naprawdę samogwałt? Wszędzie na świecie to ludzie robią dla przyjemności, dla odprężenia, tylko w Polsce? Ale y, w ogóle ludzie mnie tak zawsze pytają, jak to się stało, że ty jesteś Czech. Jakby oni nie pytają tak, jakby oni tak nie pytają. Oni pytają: Roman, po chuj ty przyjechałeś? Ja mówię, spokojnie, spokojnie, to, to nie tak, to ja przyjechałem tylko na projekt. Ja miałem tylko zaparkować samochód, zrobić projekt i wrócić. Trzy rzeczy, zaparkuj, zrób i wróć. Zaparkowałem, zrobiłem i spotkałem dziewczynę. To się nazywa magia zapomnienia. Włosi to nazywają magico de vagina. Też jak powiem, że jestem Czechem, to od razu Polacy mają takie skojarzenia. To jest takie domino słów, że to jest masakra. Za każdym razem to samo. Za każdym. Knedliczki, smażony ser, krecik, ohoj, marihuana. Ale morza? Morza nie macie. Propos, propos, tego, propos tego ostatniego, to w zeszłym roku była super y, historia. Nie wiem, czy pamiętacie, była taka mała, mały konflikt na czesko-polskiej granicy o wodę podziemną. I taki Józek z pracy mi mówi: Roman, ja was rozumiem z tym Turowem. Jakby myśmy nie mieli morza, też byśmy się bili o wodę podziemną. To jest inaczej. My po prostu mamy strasznie dużo rzeczy w dupie. A morze to jest jedną z tych rzeczy. Na, na, naprawdę to nie szkodzi, że nie mamy tego morza. Ale jak już naprawdę ktoś mi dokucza i ciągle słyszę, a wy morza nie macie, a wy morza nie macie? Mówię nie, ale my mamy demokrację. E,